Dzisiaj jesteśmy na wernisażu. Postaram się Wam parę prac pokazać. Tu kawałek za mną widać. Ci, których interesuje sztuka, niech zostaną, reszta nara. Pozdrawiam.
Aquí medianamente y de calidad.
Sztuka jest jedną z ciekawszych form inwestycji, ale jest jeden mały problem, a właściwie dwa. Po pierwsze, trzeba wiedzieć, na kogo postawić. Po drugie, inwestycja w sztukę to na pewno jest proces długoterminowy, tak bym to nazwał, eee, a przynajmniej w większości przypadków. Więc jeżeli jesteście zainteresowani sztuką, to obserwujcie mój kanał. Jak będę na jakichś wernisażach albo miał coś ciekawego, to na pewno będę dawał wam znać. Pozdrawiam.